Morwa to taka roślina. Dzisiaj nie problem wpisać w internecie i wyskoczy wszystko, co potrzebujemy. To taka roślina, która bardzo głęboko się zakorzenia w glebie, właśnie z tamtych okolic Palestyny, Bliskiego Wschodu. Tylko Jezus się posługuje jej przykładem, każdy wie, o co chodzi, z tych, którzy go słuchali. Ale co ciekawe, morwa, odkryli to Chaldejczycy, pobudza seksualnie słonie. W jednej z bitew między Chaldejczykami a Żydami została właśnie wykorzystana w ten sposób, żeby pobudzić to stado słoni, którymi posługiwali się Chaldejczycy, i armia izraelska została starta. I to jest pierwszy raz, kiedy jest użyte w ogóle to słowo, kiedy jest mowa o tej roślinie w Biblii. Drugi raz mówi o niej Jezus. Wyrwij się i rzuć się w otchłań, w morze. Gdyby wasza wiara była taka, jak gorczycy ziarnko, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się i rzuć w otchłań. Znikaj. Czemu Jezus posługuje się tym przykładem? Może rzeczywiście chodzi o jakieś sprawy seksualne, erotyczne, a może nie tylko. Bo naprawdę jest wiele takich rzeczy, spraw w życiu, które się w nas głęboko zakorzeniają, które stają się naszym nałogiem, jakimś silnym przyzwyczajeniem, a może nawet dewastują nas. I potem nie wiadomo, co z tym zrobić. Jak ukradniesz raz coś, masz wyrzuty sumienia. I to od Boga pochodzi. Te natchnienia sumienia przed uczynkiem albo pouczynkowe, to od Boga pochodzą. Świnia nie ma wyrzutów sumienia. Człowiek ma sumienie. Jak ukradniesz potem drugi raz, Jeszcze coś się dręczy. A jak jesteś szwaczką i codziennie z zakładu wynosisz nici, to i tak przez lata, to w końcu zaczynasz mówić: ja kradnę? Nie. Ja biorę to, co się mi należy. A zresztą wszyscy tak robią. Nie wiem, kogo ty wtedy okłamujesz. Chyba tylko samego siebie. Bo to jest kradzież. O sumienie trzeba dbać. I sumienie jest tym, co nas zabezpiecza przed zdewastowaniem samego siebie. Kochani, Franciszek, nasz papież, na początku, zaraz gdy został wybrany, jeden z pierwszych jego homilii, mówi wyraźnie: nie zniechęcaj się do spowiedzi świętej. Chociaż miałbyś przez lata wyznawać te same grzechy, chociaż miałbyś do końca życia co 2 tygodnie albo co tydzień zginać kolana i to samo ciągle wypowiadać, to rób to. Bo to rzeczywiście świadczy o tym, że jesteś grzesznikiem. I każdy z nas jest grzesznikiem. Tylko twoja świadomość tego, co czynisz, zła, którego się dopuszczasz, grzech, nazywana po imieniu i na kolanach wyznawana w świętym sakramencie, zabezpiecza cię przed zdeprawowaniem. I tym się różni grzesznik od człowieka zdemoralizowanego, że ten drugi, ten zdeprawowany, w końcu zaczął zło, którego się dopuszcza, nazywać dobrem. Tym się różni grzesznik od człowieka zdeprawowanego, że grzesznik wie, że źle czyni i ciągle swoje myśli zwraca do Boga, ciągle swoje serce do Niego kieruje i żebrze, błaga Go o pomoc i ratunek. I chociaż byłoby tak, że byłby niewysłuchany w takim sensie, że uwolniłby się od tego nałogu, nawet gdyby tak było, że Bóg nie dałby mu tej łaski, to to jego ciągłe zwracanie serca ku Bogu zbawia go.
Natomiast gdy powiesz w pewnym momencie, że to zło, którego się dopuszczasz, nie jest złem, albo nawet dalej, a w sumie to jest może i dobre, bo sprawia mi przyjemność. Jeszcze dalej. Ja robię to, co robią wszyscy. Ja nie wiem, skąd ty masz tą wiedzę, co robią wszyscy, ale ja to często słyszę. Przecież wszyscy tak robią. Jezus umiera na krzyżu. Wszystko, co jest w Ewangeliach, jest nam potrzebne koniecznie do zbawienia. Jezus umiera na krzyżu. Po jednej stronie wisi bandyta i po drugiej też wisi bandyta, łotr. Rzymianie nie krzyżowali za byle co w czasach Jezusa, za najgorsze przestępstwo. Jeden z tych bandytów zwraca się w ostatniej chwili do Jezusa, żebrząc o litość. I umiera, usłyszawszy słowa Jezusa: jeszcze dziś ze mną będziesz w raju. A drugi ostatkiem sił na Jezusa wrzuca i go przeklina. O, tajemnica serca ludzkiego. Trzeba być bardzo czujnym względem samego siebie, żeby nie dopuścić, aby nasze sumienia stały się nieczułe na głos Boga, aby nie przyjmowały tych wibracji powodowanych Jego obecnością, obecnością Boga. Powinniśmy robić wszystko, aby o tę obecność Boga zabiegać. To znaczy, aby nasze sumienia były jak najwrażliwsze. Kształtowane przez tradycję Kościoła, przez przykazania Boże i przez prawe życie. To jeśli chodzi o kradzież. A jakbyśmy wrócili do spraw seksualnych, erotycznych, skąd się biorą te różne zboczenia i dewiacje? Ja wiem, że teorie są różne. Nie jest to miejsce na wyszczególnianie psychologicznych teorii, skąd się biorą dewiacje seksualne. Ale chyba logiczne jest, że jest coś w człowieku takiego jak eskalacja przeżyć, nie? Że człowiek potrzebuje więcej. Że jak zobaczysz jakiś obraz w internecie, który cię pobudza, czyli daje ci jakąś radość, to za chwileczkę będziesz chciał wrócić do tego, co dało ci radość, co cię poruszyło wewnętrznie, pobudziło seksualnie. No bo człowiek szuka czegoś, co go ucieszy.
To czemu miałbyś nie wrócić do tego? I wrócisz. I to Jezus mówi, że pies wyliże swoje wymiociny, a umyta świnia znowu wróci do błota. Nie wiem, czemu nie czytany jest ten fragment w niedzielę. Czy się Kościół obawiał, że za mocne słowa są mocniejsze. Świnia wróci do błota, umyta świnia, a pies wyliże to, co wyżygał. Dało ci to radość? Pobudziło cię to? To wrócisz do tego. I się nie oszukuj. I jeden obraz, drugi, potem film, a potem to jest mało. I chcesz to zrobić. I teraz żyjesz w taki sposób przez kilka miesięcy. I to jest dla mnie straszne, bo kiedy ja wchodziłem w dorosłe życie, to żeby zdobyć, kochani, film pornograficzny na kasecie VHS, to trzeba było się bardzo postarać. Jeden kolega na osiedlu, ja z Rytki nie jestem, duże osiedle, dużo kolegów. Jeden gdzieś u ojca między ręcznikami znalazł taką kasetę. To pół osiedla zgłosił. Żeśmy tam się więcej śmiali na tym filmie, niż rozumieli, o co tam chodzi. Ale nie tak, że dziecko siedzi z podstawówki przed komputerem i to im wyskakuje samo. Przecież to jest gwałt na wyobraźnię. Rozszerzanie wyobraźni dziecka, które powinno klepać babki w piaskownicy. I tak wprowadzamy tych ludzi dzisiaj młodych w taką jakość życia i te gadanie o tym, że trzeba szybko przysposabiać ich do życia seksualnego, że wiedzieli, o co chodzi i o antykoncepcji uczyć, no w ogóle bzdura. Rozbudzić. Przecież każdy to będzie robił. To jest na mocy prawa naturalnego. Zwierzętami jesteśmy, jeśli chodzi o gatunek. Każdy to będzie robił, jeszcze zdąży. A o to by chodziło w życiu, żeby młodego człowieka zafascynować światem, zauroczyć go chęcią poznawania prawdy, relacjami, czystymi relacjami z ludźmi, przyjacielskimi. I przyjdzie czas na zakochanie i na uprawianie seksu. I tak się wprowadzi tego młodego człowieka w te głupoty, tak się nim nafaszeruje i ta morwa tak urośnie, te korzenie tak zapuści w człowieku, że potem jest nie do wyrwania. Nie do wyrwania.
I tu będzie potrzebny cud. I wiem, o czym mówię. Pan Bóg przebacza zawsze. Stąd to wezwanie papieża Franciszka: spowiadajcie się. Wy się zniechęcacie, to wy się zniechęcacie swoimi spowiedziami, bo to wy się zawstydzacie, to wy myślicie, że Pan Bóg już nie ma siły. Pan Bóg ma do was siłę i ma cierpliwość. Gdyby nie miał, to by już nas nie było. Więc spowiadajcie się, chociażbyś miał to samo mówić co tydzień do końca życia. Spowiadaj się. Pan Bóg przebacza zawsze. Człowiek czasami. Nie? Czasem człowiek przebacza, czasem nie. Ale natura nie przebacza nigdy. Jak się zdeprawujesz, jak se rozwalisz wyobraźnię, jak się staniesz patologiczny, to taki będziesz. I w takim kontekście Jezus mówi, bo to trzeba też wziąć całą tą Ewangelię Łukasza. <clears throat> Gdyby wasza wiara była taka, to byście powiedzieli tej morwie, tym swoim zboczeniom, nałogom: wyrwij się i wywal w morze, w otchłań, w piekło. Otchłań dla Żydów jest piekłem. Wyrwij się. To zło, które jest we mnie, to diabelskie działanie, wyrwij się i w morze, precz. Bo chcę być czysty, chcę być wolny, chcę być pięknym dzieckiem Boga, a nie patologicznym dzieckiem. Tylko wiary potrzeba. Więc jak już by tak się zdarzyło, że już jesteś taki udręczony samym sobą, swoimi nałogami, to Jezus ci zostaje. A może od Niego powinieneś zacząć i nie dopuścić do patologii w sobie przez uwrażliwianie sumienia. Jezus ci zostaje. A Jezus jest większy niż stado słoni. Amen.